Nigga, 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 nigga.
Witam was bardzo serdecznie z tej strony Kermit, a jesteśmy na serwerze frakcji. No Boże. Jesteśmy na serwerze frakcyjnym, przepraszam. A tutaj tak, co to was oprowadzę? Nie masz itemów, wpisz kit gracz. I tutaj jest tak, tutaj jest administracja serwera. Administracją serwera jest tak. Admin serwera, założyciel koksu, ziomek.pl, ziomek, znaczy właściciel, a właściciel jest PW. <coughs> Przepraszam za chrypę. Cennik rank. VIP 738, Super VIP 1230. Dalej, enchant i kowadło. Kowadła. Enchant standard na 30 i niższe. Regulamin. Nie przeklinaj, nie reklamuj innych serwerów, nie proś o OPA, rangę GM. Nie wyzywaj graczy. Taksi to nie, admin to nie taksi. Chciałem powiedzieć taksi to nie taksi, lol. Co za debil. Admin nie daje itemów i z enchantem i bez. Czekaj, co tutaj? Dobra, daj tak. War PvP. Tam lecimy. Lecimy na warpie PvP. To jest... Ojej, spawn, który jest, no jak widać, fajnie zrobiony. Ja tam nie idę, bo się boję. Już chwila, tylko coś szybko zjem. No, warp PvP2, dobra, to warp kopalnia. Warp kopalnia. Czyli standard. Oj, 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 było. Tu się kopie już. Tak, zobaczymy. No to się... Coś się już mnie pytają.
Dobra, to kolejny warp. Warp sklep. Warp sklep. Strefa VIP, ekspierka i kop. No to standard. Admin shop, no to tutaj są rzeczy. Diamenty. 30 dolarów, nie wiem, jak tu się zarabia. To spawn. To warp ekspiarka. Was killed, killed, killed. No, ziomek, ziomek. Spawn. To był warp ekspiarka. Szósty level. O, jeszcze warp kopalnia. Kopalnia. To jest to samo. <clears throat> Więc tak, ja chciałbym was pożegnać. Czas mi czapkę, fuck. No i to jest taka króciutka reklama serwera. Więc dziękuję za obejrzenie go. Dzięki, cześć i narka. Narka.